Witaj w sali samobójców, Marian. Jak się dziś masz?
No, dobrze się mam. Jakoś tam leci powoli. A, a jak masz na imię?
Grażyna.
Hmm. A, a dlaczego ty masz takie jakieś dziwne oczy, co?
Jak to?
No. Ty, albo to takie masz... Te włosy też takie dziwne, co? Dlaczego?
Nie rozumiem.
A, no i w ogóle tak jakimś dziwnym głosem mówisz jakby. Taki jakby zmieniony. Co? Halo? Halo? Uuu.
A co? Tak lepiej? Inaczej to byś się rozłączył i to od razu. Dociekliwy piździelec się znalazł. Jak cię dorwę, ty.